Debata dnia.
Witam Państwa, Mirosław Skowron, Polskie Radio 24, program Debata Dnia, a gośćmi debaty dnia są Tomasz Kozłowski z Faktu
Dzień dobry.
i Marek Król, Tygodnik w sieci.
Dzień dobry, witam.
Panowie, Sejm przyjął część poprawek Senatu dotyczących wyborów, część odrzucił. Czy panów zdaniem coraz bardziej zanosi się na to, że jednak ten termin 28 czerwca, czy wybory do 28 czerwca będzie jednak zachowany, czy coś może temu stanąć jednak na przeszkodzie? Redaktor Tomasz Kozłowski.
Tak, sądzę, że ten termin 28 czerwca to jest najbardziej realny w tym momencie, choć oczywiście wszystko jest dzisiaj w rękach marszałek Sejmu, która tę datę wyborów ogłosi. Natomiast jeśli chodzi o tą debatę w Sejmie i głosowanie nad poprawkami, to szczerze mówiąc, oglądając ją, to nawet napawała optymizmem, bo było gdzieś tam widać pomiędzy posłami sporo szacunku, dość dużo zrozumienia i zgodę przy głosowaniu nad wieloma poprawkami. Oczywiście część nie została uwzględniona, natomiast była to inna jakość dyskusji niż w ostatnich tygodniach.
Redaktor Marek Król, z czego pańskim zdaniem ta inna jakość dyskusji w Sejmie się bierze?
No nie wiem, nie podzielam opinii redaktora, bo pamiętam dzisiejsze wystąpienie Marcina Kierwińskiego, który krzyczał i straszył Trzaskowskim rządzących. Także musiała go uspokoić pani marszałek Witek. No taki zrobił taką sesję właściwie i zupełnie niepotrzebną sesję nienawiści. Natomiast co do poprawek, to ja bym poszedł na te poprawki, które dają 10 dni na zebranie podpisów i możliwość podpisu elektronicznego, bo gdyby, nie daj Boże, zdarzyło się, że Trzaskowski nie zdoła zebrać wymaganych podpisów, a wcale wbrew temu, co mówią, nie jest to takie łatwe. Mam własne doświadczenia i doświadczenia z obserwacji, jak to się ciężko zbiera innych kandydatów, to wtedy wyzwali się właśnie na ten brak owych 10 dni i brak możliwości składania podpisu elektronicznego. Więc ja bym poszedł na rękę jak najbardziej totalnej opozycji, która nie szła na rękę, że tak powiem, rządzącym, robiła wszystko, żeby utrudnić, wymyślała różne mordercze czy śmiercionośne koperty i tak dalej, po to, żeby przesunąć te wybory jak najdalej.
Pojawiły się takie właśnie poprawki odrzucone. Wspomniał redaktor Marek Król o jednej z nich. Ta poprawka dotyczyła kandydata jednego, czyli tego, żeby było co najmniej 10 dni na rejestrację komitetu wyborczego i zebranie podpisów. Oprócz tego posłowie odrzucili też inną poprawkę, czyli tą, która wydłużała godziny głosowania, aby głosowanie w obwodowych komisjach wyborczych odbywało się od 6 do 22. Nie zgodzono się także na możliwość zbierania podpisów drogą elektroniczną. I pytanie do redaktora Kozłowskiego. Czy to rzeczywiście może przeszkodzić Rafałowi Trzaskowskiemu w zebraniu podpisów? Czy jednak jest tak, jak mówią wszyscy w kuluarach, a o czym też słyszymy, że te podpisy tak naprawdę są zebrane. Teraz jest tylko pytanie, czy te karty będą wyglądały, te, które ogłoszone zostaną jako obowiązujące dokładnie tak, czy w zbliżony sposób do tego, na jakie kartach te podpisy zbierano.
Mhm. Jeszcze zanim odpowiem, jeszcze w nawiązaniu do słów redaktora Króla, chciałem powiedzieć, że jedno wystąpienie posła nie może przekreślać całego klimatu tej debaty, więc tam raczej bym nie przykładał większej uwagi do tego, co pan Kierwiński mówił. Natomiast w nawiązaniu do tego, co pyta pan redaktor, szczerze mówiąc uważam, że to raczej nie przeszkodzi. No, trzeba pamiętać, że Platforma ma 20 tysięcy członków, więc nawet jeśli będą zaledwie 2 dni do zebrania podpisów pod listami popierającymi kandydaturę Rafała Trzaskowskiego, to myślę, że uda się to Platformie, tym bardziej, że w partii jest już ogłoszone pospolite ruszenie i tak naprawdę wszyscy czekają tam w blokach startowych, żeby tylko rozpocząć tą procedurę. Oczywiście też mówi się o tym nieoficjalnie, to też co tutaj pan redaktor mówił o tym, że <laughs> te podpisy są już gdzieś tam zdeponowane. Oczywiście no, jest to niezgodne z prawem, ale no nie oszukujmy się, jesteśmy od kilku tygodni w bardzo dużym chaosie wyborczym, ponieważ tak naprawdę dopiero dzisiaj lub jutro dowiemy się, kiedy będą wybory, a de facto jesteśmy w kampanii, w permanentnej kampanii wyborczej praktycznie od marca, tak, czy kwietnia, już nie pamiętam, kiedy marszałek Witek ogłosiła poprzednią datę wyborów. Stąd myślę, że Rafał Trzaskowski, Platforma Obywatelska i Rafał Trzaskowski raczej problemów nie powinni mieć z zebraniem podpisów na listach poparcia.
Jeżeli mówimy o tych poprawkach, które przyjęto, których nie przyjęto, pojawiła się także taka poprawka, którą Sejm odrzucił. Senat proponował, żeby pakiet wyborczy musiał być pokwitowany przez wyborcę zgłaszającego zamiar głosowania korespondencyjnego.
Przypomnijmy, że te wybory odbędą się w sposób hybrydowy, czyli chodzi o to, że część wyborców będzie miała możliwość głosowania bezpośrednio, a część, jeżeli sobie zażyczy, będzie mogła głosować korespondencyjnie. I pytanie, czy z tego powodu możemy mieć jakieś problemy i może mogą być turbulencje związane z wyborami. Pamiętamy, że poprzednim razem, kiedy no, był większy strach przed koronawirusem i spodziewano się, że ilość wyborców, że liczba wyborców, którzy będą głosowali korespondencyjnie, będzie większa. Podawano takie przykłady możliwości manipulowania tym, że ktoś nie odbierze, odbierze ktoś w czyimś imieniu taką kartę. Czy zdaniem redaktora Marka Króla może tu być problem i mogą się pojawić kłopoty?
No, pojawił się taki apel środowisk lewicy do wszystkich partii uczestniczących, wszystkich formacji uczestniczących w tych wyborach, żeby podpisali jakąś taką wspólną deklarację, że nie będzie się kwestionować tych wyborów, które są w tej chwili ogłoszone, ponieważ pojawiły się jakieś takie pojawiają się insynuacje, o których pan redaktor mówi, że mogą być jakieś nadużycia i tak dalej. Znaczy trochę tego apelu SLD, czy byłego SLD, czy Nowej Lewicy nie bardzo rozumiem, ale taki apel jest dobry, żeby nie było potem jakiegoś zbiorowego kwestionowania tej nowej ordynacji, bo to jest jakaś nowa ordynacja wyborcza w pewnym sensie. Natomiast oczywiście zawsze pojawiają się możliwości, zwłaszcza jeżeli na przykład Państwowa Komisja Wyborcza może na przykład określić, że załóżmy przykładowo na Śląsku będą tylko wyłącznie wybory korespondencyjne z uwagi na skalę epidemii, która tam jest. Takie mogą być decyzje też podejmowane. Natomiast oczywiście uważam, że jedynym mankamentem wyborów korespondencyjnych jest nie to, że będą jakieś tam przekręty czy próba zebrania przez kogoś innego i złożenia głosu, tylko że będziemy mieli dużo później wyniki tych wyborów. No bo to one muszą spłynąć te głosy i tak dalej, więc trochę będzie to dłużej trwało. Natomiast wszystko w tej chwili zależy od podpisu prezydenta. W momencie, jak prezydent podpisze tą ustawę, to pani marszałek Elżbieta Witek będzie mogła ogłosić wybory na podstawie tego nowego prawa, które przyszło przez Sejm, Senat i znowu wróciło do Sejmu i ponownie mamy. Także myślę, że zrobi to niezwłocznie.
Redaktor Tomasz Kozłowski, czy pańskim zdaniem rzeczywiście można się spodziewać, że ta część korespondencyjna odbędzie się bez kłopotów pomimo braku konieczności pokwitowania tej karty wyborczej?
To znaczy <clears throat> uważam, że jest tutaj niestety pewne pole do późniejszego podważania takich głosów. Oczywiście nie mówię, że tak będzie, natomiast brak takiego pokwitowania może powodować, że później część Część obozów, które będą przegrane, będą uważały, że ich wyniki były zaniżone. Może próbować podważać takie głosy, że pakiety były niepokwitowane, nie wiadomo kto je odebrał, kto je podpisywał i tak dalej. Zresztą jak wiemy z historii, bywało w przeszłości wiele prób podważania wyników wyborów pod różnymi argumentami. Jeszcze w nawiązaniu do tych różnych poprawek, to myślę też, że błędem było odrzucenie poprawki, która mówiła o wsparciu finansowym samorządów, na których będzie spoczywać organizacja wyborów w gminach. Otóż chodziło tam o finansowanie środków ochronnych dla członków komisji wyborczych i tutaj niestety ta poprawka przepadła. Jednocześnie poseł Czarnek zapewnił o tym, że Ministerstwo Zdrowia dostarczy te środki. Tutaj będzie oczywiście, jeśli wybory będą 28 czerwca, to miejmy nadzieję, że logistycznie wszystko uda się dopełnić w tej kwestii, tak żeby właśnie tutaj nie było kolejnej awantury o to, że gdzieś zabraknie środków, gdzieś samorząd będzie musiał wyłożyć swoje pieniądze czy swoje środki i później będzie oskarżał rządzących o to, że na przykład nie chce zwrócić pieniędzy. Więc uważam, że to generalnie jest błąd odrzucenia tej poprawki.
Panowie, też przy okazji tych wyborów korespondencyjnych mówi się o różnych takich problemach, które wykazały już wcześniejsze próby z głosowaniami korespondencyjnymi w Polsce. Przypomnijmy, że wybory korespondencyjne częściowo już się odbywały i tam w przypadku tych głosów, które zostały oddane korespondencyjne, prawie 20% głosów zostało uznanych za oddanych nieważnie, bo czegoś brakowało, a to koperta była rozklejona. Można się spodziewać korespondencyjnych teraz będzie nieco więcej. Czy panów zdaniem podobna skala nieprawidłowości, no powiedzmy, że tamte były pierwszymi takimi wyborami, coś przetestowano, a czy podobna skala nieprawidłowości jest waszym zdaniem do przewidzenia i czy to może także zwiększyć ewentualne pretensje i chęć do podważania tych wyborów? Redaktor Król.
No ja nie mam talentów profetycznych specjalnie, ale jeżeli będzie okazja, to oczywiście będą te wybory podważane. Ja pamiętam słynne wybory samorządowe, gdzie 24% chyba prawie uzyskało PSL i jakoś to wyszło, chyba mieli wtedy pierwszą listę wyborczą, więc odruchowo ludzie składali tam podpisy. Natomiast jeszcze nawiązując do tego braku poświadczenia, to przypomnę panowie, że jak nie urok, to biegunka, że tak powiem, bo jak było poprzednio poświadczenie tego, no to partie opozycyjne kwestionowały tajność wyborów, że jak będzie trzeba się podpisywać, że potwierdzać to, że się oddało głos, no to naruszona jest tajność wyborów, więc ja już teraz nie wiem na Boga jedynego, jak to rozwiązać, żeby był wilk syty i owca cała. Natomiast przypomnę, że wybory landowe, które odbyły się w Monachium, to uzyskały bardzo wysoką frekwencję i szczególnie wysoką frekwencję i w zasadzie, jak teraz deklarował minister Szumowski, nie spowodowały żadnego zwiększenia zagrożenia epidemią czy zakażeń i tak dalej. Więc ja bym to zostawił. A co do samorządów, to samorządy mi przypominają troszkę taką sierotę po socjalizmie, po PRL-u. Oni nieustannie mają problemy i nieustannie wszystko im stwarza. Wypłaty mini pożyczek czy wsparcia dla przedsiębiorców, to jest problem i jęczą, i narzekają i tak dalej. No wszystko im sprawia kłopot. Nie wiem, no jakieś może organizacje specjalnej troski nad samorządami założyć, bo wybory były organizowane przez wiele lat przez samorządy. No i ja nie wiem, czy zakup rękawiczek czy maseczek dla członków komisji to jest jakiś taki problem, który by trzeba z poziomu rządu rozwiązywać. No to mi jako żywo przypomina takie najgorsze czasy socjalizmu, gdzie wszyscy właściwie wykazywali swoją nieudolność i prosili o wsparcie tego, więc dajmy spokój, no naprawdę.
Nie no, jeśli mogę ad vocem.
Tak, redaktor Kozłowski, proszę.
Panie redaktorze, no ja się nie zgadzam, bo mówiąc samorządy, ja nie miałem na myśli tutaj dużych miast Warszawy, Wrocławia, Krakowa i innych dużych i bogatych aglomeracji, tylko bardziej miałem na myśli malutkie gminy i powiaty, które już dzisiaj alarmują, że praktycznie w październiku, listopadzie będzie im brakować pieniędzy na wszystko, bo będzie to niestety pokłosie epidemii koronawirusa, mniejsze wpływy do budżetów z podatków między innymi, więc w tej kwestii chociażby warto było rozważyć jednak przyjęcie tej poprawki. Tak, tak jak mówię, no nie miałem tu absolutnie na myśli żadnej awantury politycznej, tylko po prostu kwestię opieki nad samorządami, które są małe i które z roku na rok wiązały swoje małe budżety, ledwo wiązały koniec z końcem, natomiast teraz jeszcze doszła im epidemia, a za chwilę okaże się, że będą musiały finansować środki ochronne. Szczerze mówiąc, uważam, że w wielu budżetach gminnych może zabraknąć tych pieniędzy.
Z tego co ja wiem, to są środki na organizację wyborów i na wypłaty dla członków komisji i zorganizowanie wyborów i ze własnych środków pozyskanych choćby z podatków przez samorządy, to nie jest finansowane.
Panowie tu... Redaktor Król, tak.
To jest tylko od strony organizacyjnej, że tak powiem, spada na barki samorządów. Natomiast od strony finansowej to jest wybory mają swój budżet, swój kosztorys i myślę, że to niepokój redaktora jest nadmierny.
Panowie, jest jeszcze jedna kwestia dotycząca wyborów. Mają się one odbyć do końca czerwca, do 28 czerwca. Rozmawiałem z jednym z lekarzy, który jest zaangażowany w jednym ze szpitali w walkę z koronawirusem. I on powiedział, że obserwując to, co się dzieje w miastach i w mniejszych, i w większych teraz, kiedy no ludzie wreszcie po tym zamknięciu mogli wyjść na zewnątrz, w wielu z tych miast możemy widzieć, że ludzie całkowicie już odrzucili maseczki, odrzucili całkowicie obawy przed kontaktami międzyludzkimi i on mówi, że jego zdaniem może dojść po prostu do bardzo wzmożonej fali, tej drugiej fali zachorowań, w związku z tym, że no ludzie poczuli się wolni i uznali, że już jest koniec, zwłaszcza po tym jednym dniu, kiedy ogłoszono, że nie było żadnej ofiary śmiertelnej. No i pytanie, mamy do wyborów powiedzmy niespełna 4 tygodnie, tak, czy 4 tygodnie. Czy nie będzie tak, że za 2-3 tygodnie będzie kolejna fala zachorowań i może się okazać, że w związku z tym, z tymi wyborami coś znowu może być nie tak i to nie ze względu na to, że politycy czegoś nie dopilnowali czy nie zawalili, ale z tego względu, że ta polityka spłaszczania zachorowań, żeby szpitale się nie zakorkowały, no może się okazać niewystarczająca na to, w jaki sposób już nastąpiło poluzowanie tych kontaktów międzyludzkich. Redaktor Tomasz Kozłowski.
No tak, trzeba powiedzieć, że jak na razie polskie społeczeństwo zdało egzamin z odpowiedzialności i przestrzegania zaleceń, dzięki którym nie powtórzył się u nas scenariusz ani włoski, ani hiszpański, ani francuski, więc oczywiście miejmy nadzieję, że będzie tak nadal. Natomiast wsłuchując się w głos epidemiologów, to też tu pan redaktor przytoczył, tę wypowiedź. Ja również obserwuję z niepokojem ulice Wrocławia, czy to Warszawy, gdzie ludzie naprawdę widać, że <clears throat> już są przekonani o tym, że epidemia jest już za nami. Dlatego tutaj najważniejsza tak naprawdę będzie wciąż akcja informacyjna agent rządowych, instytucji publicznych o tym, żeby jednak przypominać ludziom, że cały czas ten koronawirus gdzieś krąży, gdzieś się czai na nas i trzeba przestrzegać wszystkich zaleceń higienicznych, tym bardziej, że wczoraj minister zdrowia Łukasz Szumowski powiedział w Polsat News, że koronawirus z nami zostanie, no przynajmniej na rok, a może i dłużej.
Redaktor Marek Król, czy pańskim zdaniem to, że ludzie poczuli wolność po tak długim zamknięciu, może się zakończyć tym, że za te 2-3 tygodnie mieli wzrost zachorowań i nagle się okaże, że z tymi wyborami znowu coś może być nie tak.
No to jest normalna taka reakcja odreagowania i zgadzam się z redaktorem Kozłowskim, że Polacy tutaj zdali egzamin. Ta wcześniej zarządzona izolacja przez rząd, konkretnie przez ministra Szumowskiego, dała efekty, zamykanie granic, zamknięcie granic, jako jeden z pierwszych krajów zamknęliśmy granice, nawet była z tego powodu krytyka w prasie niemieckiej. Kilkanaście godzin później to i Niemcy też zamknęli granice. Tak to zwykle bywa. Także to odreagowanie jest normalne, natomiast przeprowadzono badania, czy dzisiaj przed chwilą to czytałem, czy Polacy są gotowi na kolejny lockdown, gdyby się powtórzyła epidemia. Na przykład tutaj pytano o jesienny powrót epidemii. I co się okazało, że 43% Polaków jest gotowych na te ograniczenia, 37% nie za bardzo. Więc tak pół, można powiedzieć, 50-50 są wszyscy podzieleni. Ale nie spodziewam się jakiegoś wzrostu po tych wyborach. Trochę mnie dziwi to, że nie wydłużono otwarcia lokali wyborczych do 22, bo są takie fale i wtedy ja na przykład wolałbym przyjść późnym wieczorem do lokalu wyborczego, bo wiem, w których godzinach jest mnóstwo osób, chociaż należę do grupy wiekowej, którym przynależy się wybory korespondencyjne, o czym komunikuję bez entuzjazmu, rzecz jasna. No ale tak to zdecydował obecny reżim, że nie muszę iść do tego lokalu.
Dziękuję panom za pierwszą część dyskusji. Za chwilę druga część dyskusji. Naszymi gośćmi są Tomasz Kozłowski z Faktu i Marek Król, Tygodnik w sieci. Ja nazywam się Mirosław Skowron i zapraszam na serwis informacyjny.